Dzień dobry, odcinek dziewiąty, część trzecia, czyli kontynuujemy przykłady, w których mamy różnice trwałe lub przejściowe, to będziemy ustalać. No i ewentualnie mamy też konieczność policzenia, ile wynoszą aktywa czy rezerwy z tytułu podatku odroczonego. W odcinku numer dwa mówiliśmy o amortyzacji, kiedy to tempo amortyzacji jest różne w prawie bilansowym podatkowym i to powoduje powstawanie różnic. Pozostajmy dalej w temacie środków trwałych, no i niech będzie, że nasz kolejny przykład będzie dotyczył samochodu osobowego. Czyli kolejny przykład to jest przykład ósmy i załóżmy, że jest jakaś spółka, niech to będzie spółka X, i ta spółka zakupiła samochód osobowy za kwotę dwieście tysięcy złotych netto, czyli dwieście czterdzieści sześć złotych brutto. V A T w takim razie wynosi czterdzieści sześć tysięcy. I jeszcze jedną rzecz sobie dołożymy, ponieważ zazwyczaj mamy opłatę za rejestrację samochodu, więc również tutaj powiedzmy, że opłata za rejestrację wynosiła sto złotych. Co musimy zrobić dalej? Dalej jeszcze mamy założenie dotyczące amortyzacji i właśnie w tym naszym przykładzie założymy, że amortyzacja i podatkowa, i bilansowa jest tą samą stawką. Zadania, w których była różna stawka amortyzacji na potrzeby prawa bilansowego i podatkowego, były wcześniej, czyli w poprzednim filmie, odcinek dziewięć, część druga, to było, to były zadania numer sześć i siedem. Tutaj, żeby jakby nie łączyć tych dwóch sytuacji, nie pomylić sobie, zakładamy, że akurat amortyzacja jest taką samą stawką. Natomiast co robimy dalej? Policzmy sobie dalej, jaka jest wartość początkowa tego naszego samochodu. No i powiemy, że tu dla celów prawa bilansowego podatkowego można uznać, że jest ona taka sama. Wiemy, że przy okazji amortyzacji tutaj no, mogą nastąpić ograniczenia w prawie podatkowym. I tak, wartość samochodu to na pewno jest dwieście tysięcy, czyli kwota netto. Ale przy samochodach osobowych wiemy, że nie można odliczyć całego V A T u, można odliczyć tylko jego połowę, czyli ta druga połowa nieodliczonego V A T u zwiększa nam cenę nabycia, koszt wytworzenia tego naszego środka trwałego. Więc dodajemy połowę V A T u, która nie mogła zostać odliczona i jeszcze do tego dodajemy sto złotych. sto złotych to jest ta opłata za rejestrację samochodu. Więc mamy dwieście tysięcy plus połowa nieodliczonego V A T u dwadzieścia trzy tysiące plus sto opłata za rejestrację samochodu. Z tego nam wychodzi dwieście dwadzieścia trzy tysiące sto. I teraz, gdzie nam powstanie różnica? Jeżeli mielibyśmy sytuację taką, że i podatkowo, i bilansowo stawka dwadzieścia procent, liczymy amortyzację i ona w całości jest kosztem uzyskania przychodów, to wiemy, że wtedy nie byłoby żadnej różnicy. Ale jak to wygląda? Wiemy, że mamy tutaj na samochód osobowy limity. Załóżmy, że jest to samochód nieelektryczny, nie napędzany wodorem i limit wynosi sto pięćdziesiąt tysięcy. Gdyby był elektryczny, napędzany wodorem, to wtedy limit jest większy dwieście dwadzieścia pięć tysięcy złotych. U nas w naszym przypadku zakładamy samochód Zwykły limit sto pięćdziesiąt tysięcy. I jak policzyć? Są dwa sposoby liczenia. I tak, pierwszy sposób, żeby policzyć amortyzację, która jest kosztem uzyskania przychodów. Amortyzacja roczna, dodajmy, że tu sobie liczymy amortyzację roczną. To jest sposób taki, że bierzemy kwotę sto pięćdziesiąt tysięcy, bo mówimy, że tylko do wysokości jakby wartości samochodu w tej kwocie jest możliwe zaliczenie amortyzacji, więc skoro maksimum to jest sto pięćdziesiąt tysięcy i wiemy, że od tej wartości tylko jakby amortyzacja jest kosztem, to ja to mnożę przez moją stawkę dwadzieścia procent i z tego mi wychodzi trzydzieści tysięcy. Więc w ten sposób jak najbardziej możemy też policzyć, że trzydzieści tysięcy to jest amortyzacja, która będzie kosztem uzyskania przychodów, jako że nasz samochód ma większą wartość, no to amortyzacja ponad kwotę trzydzieści tysięcy nie będzie kosztem. Ale weźmy sobie drugi sposób, sposób, który pod względem formalnym powiedzmy, że jest bardziej prawidłowy. Drugi sposób jest taki, że liczymy amortyzację roczną, nie liczmy miesięcznej, weźmy od razu roczną, bilansową, ile ona wynosi. No, amortyzacja roczna, zgodnie z prawem bilansowym, to jest wartość początkowa samochodu razy ta nasza stawka dwadzieścia procent. No i policzmy, ile nam tutaj wyjdzie. Wyjdzie nam czterdzieści cztery tysiące sześćset dwadzieścia. To jest amortyzacja roczna bilansowa i powiemy tak, na pewno to zaksięgujemy na koncie umorzenie środek trwały i na pewno na koncie amortyzacji, ale nie wszystko może być kosztem uzyskania przychodów. No bo to teraz jeszcze raz sobie policzmy, ile wynosi amortyzacja roczna, ale będąca kosztem uzyskania przychodów. No i formalnie powiedzielibyśmy, że jest to nasza amortyzacja, która jest zgodna z prawem bilansowym, ale pomnożona przez taką dziwną proporcję, przez stosunek kwoty sto pięćdziesiąt tysięcy do wartości naszego samochodu. I jeżeli my sobie to policzymy, to wyjdzie nam dokładnie tak samo trzydzieści tysięcy. Dobrze, więc reasumując, nasza amortyzacja, możemy sobie dać tutaj taką szybciutką tabelkę dekretacyjną. Będziemy mieć debet, będziemy mieć stronę kredyt i powiemy, że nasza amortyzacja, nasze umorzenie to jest czterdzieści cztery tysiące sześćset dwadzieścia, więc po stronie kredytowej powiemy, że to jest umorzenie środka trwałego tego naszego samochodu. Jednak teraz będziemy chcieli sobie rozdzielić na amortyzację, która jest kosztem uzyskania przychodów, i amortyzację, która nie jest kosztem uzyskania przychodu. Kosztem uzyskania przychodu może być kwota trzydzieści tysięcy, więc pozostałość czternaście tysięcy sześćset dwadzieścia to będzie amortyzacja, nie koszt uzyskania przychodu. I teraz do rachunku zysków i strat wszystko będziemy mieć idealnie, no bo łącznie mamy amortyzacji czterdzieści cztery tysiące sześćset dwadzieścia, natomiast do deklaracji podatkowej weźmiemy tylko koszt uzyskania przychodu trzydzieści tysięcy. No i jest to sytuacja, która jest bardzo częsta, jeżeli mamy do czynienia z samochodami osobowymi, no bo właśnie mamy ten limit. Tutaj tak samo można pomyśleć o ubezpieczeniu samochodu. Sytuacja byłaby bardzo podobna, czyli też jakby ubezpieczenie od wartości samochodu przekraczającej ten limit sto pięćdziesiąt tysięcy, tak samo powiemy, że nie może być kosztem uzyskania przychodów. Sytuacja taka sama i tam będzie taka sama kwestia związana z podatkiem odroczonym. Ponieważ różnicę mamy na pewno, no bo widzimy, że coś jest kosztem uzyskania przychodów, coś nie jest. Więc na pewno jest do podjęcia decyzja, czy różnica ta jest trwała, czy też może jest to różnica przejściowa. I teraz musimy się zastanowić, czy ta amortyzacja w kwocie czternaście tysięcy sześćset dwadzieścia będzie kiedyś kosztem uzyskania przychodu. Jeżeli tak, to będzie kosztem tylko w jakichś późniejszych okresach, to powiemy OK, różnica przejściowa. Jeżeli by się okazało, że ta amortyzacja już wcześniej była kosztem uzyskania przychodów i teraz, teraz nie jest ujmowana, powiemy też OK, kwestia różnicy w czasie, po prostu podatki w innym czasie uznają to za koszt. Byłaby różnica przejściowa. Ale jeżeli sytuacja jest taka, że to nie jest koszt uzyskania przychodu i powiemy, że to nigdy nie będzie koszt uzyskania przychodu, to znaczy, że mamy do czynienia z różnicą trwałą, bo ona nigdy się nie odwróci, bo nigdy kwota czternaście tysięcy sześćset dwadzieścia nie będzie kosztem uzyskania przychodu. Więc możemy sobie zapisać wielkimi literami, że w tym przypadku mamy do czynienia z różnicą trwałą. No i jeszcze sobie napiszmy, że jeżeli jest różnica trwała, to wówczas nie tworzymy ani rezerw, ani aktywów z tytułu podatku odroczonego. Więc powiemy, zgadza się to z tymi zasadami, czy z tą jedną zasadą, o której mówiliśmy wcześniej, że jeżeli coś nigdy nie będzie kosztem uzyskania przychodu, tak jak mieliśmy tam wydatki na reprezentację, to wtedy mamy różnicę trwałą, bo to nigdy się nie odwróci, nigdy nie stanie się kosztem podatkowym, więc nie ma co tworzyć tutaj aktywów ani rezerw, nie jest to różnica przejściowa, jest to różnica trwała.
Więc tak wygląda nasz przykład numer osiem. Kolejny przykład niech będzie dalej związany z samochodem osobowym. Albo powiedzmy, że kolejny przykład niech będzie związany z samochodem, który jest używany w tak zwanej działalności mieszanej, czyli częściowo jest on używany jako samochód służbowy, ale jest też wykorzystywany do celów prywatnych. Czyli powiedzmy, że mamy samochód używany, napiszmy, do celów mieszanych. Pewno będą Państwo wiedzieć, o co chodzi. Za często się spotykamy. No i ten samochód, który mamy używany do części mieszanych, zatankowano paliwo na kwotę, niech będzie trzysta złotych netto, z tego mamy sześćdziesiąt dziewięć złotych V A T, czyli trzysta sześćdziesiąt dziewięć złotych brutto. Więc mamy jakąś typową fakturę związaną z takim samochodem. No i teraz ustalmy sobie, co i jak i gdzie trzeba w ogóle zaksięgować. Można odliczyć V A T, ale znowu powiemy tylko w połowie. Więc jeżeli mamy kwotę sześćdziesiąt dziewięć złotych V A T, to powiemy, że z tego połowa, połowa, czyli kwota trzydzieści cztery pięćdziesiąt może być odliczona. No to rozpiszmy jedna druga razy sześćdziesiąt dziewięć złotych. Połowę odliczamy. Druga połowa nie może być odliczona. Jeżeli druga połowa nie może być odliczona, no to będzie naszym kosztem. Więc powiemy, że bilansowo mamy no pewnie zużycie materiałów i energii, czyli mamy koszt w kwocie. Nasz koszt to będzie trzysta złotych paliwo netto plus druga połówka V A T-u, która nie była odliczona, a więc trzysta złotych plus trzydzieści cztery pięćdziesiąt, więc powiemy, że trzysta trzydzieści cztery pięćdziesiąt to ma trafić w koszty również w rachunku zysków i strat. A jak to jest podatkowo? Jeżeli samochód jest wykorzystywany do celów mieszanych, nie ma tutaj prowadzonej żadnej ewidencji przebiegu, czyli powiemy, że tak jakby zasada ogólna jest taka, że koszt uzyskania przychodów to jest tylko siedemdziesiąt pięć procent z tej naszej kwoty, tak, z tej kwoty, która obejmuje V A T. Natomiast nie koszt uzyskania przychodu to jest dwadzieścia procent z tej naszej kwoty. No to w takim razie policzmy sobie, ile to jest, a w międzyczasie możemy się już spokojnie zastanawiać, czy powstanie różnica trwała, czy przejściowa. Tutaj mam dwieście pięćdziesiąt złotych osiemdziesiąt osiem groszy No to w takim razie tu będę miała nie koszt uzyskania przychodów osiemdziesiąt trzy złote sześćdziesiąt dwa grosze. I tak to też będzie zaksięgowane. Moglibyśmy tak jak poprzednio wskazać tabelkę. Chcemy, żeby bilansowo cała kwota była w rachunku zysków i strat, no ale będziemy mieć konto zużycie materiałów i energii, kosztu uzyskania przychodów i osobno nie kosztu uzyskania przychodów. I pewnie wyłuskując w ogóle, gdzie nam powstały różnice, no to znajdziemy również, że tu mamy konto zużycie materiałów i energii, nie kosztu uzyskania przychodów, czyli różnicę między prawem bilansowym a podatkowym. No i teraz pytanie, różnica trwała czy przejściowa? Ta kwota nie jest kosztem uzyskania przychodów. Gdyby się okazało, że w miesiącu kolejnym, czy w roku kolejnym, czy kiedykolwiek może stać się kosztem, ok, jest różnica przejściowa, bo w innym czasie mamy ten koszt ujmowany. Ale znowu sytuacja jest taka, że to nigdy nie będzie koszt uzyskania przychodu. A jeżeli nigdy nie będzie koszt uzyskania przychodu, to znowu oznacza, że jest to różnica trwała. A jeżeli różnica jest trwała, to nie tworzymy tutaj ani aktywów, ani rezerw z tytułu podatku odroczonego. Możemy powiedzieć, zgadza się to z naszą regułą, którą wcześniej nakreśliliśmy. Jeżeli coś nigdy nie będzie kosztem, czy nigdy nie będzie mm, przychodem, czyli ani w przeszłości nie mogło być zaliczane do kosztów, ani w przyszłości, to wtedy mówimy, że mamy różnicę trwałą i nie ma wtedy konieczności tworzenia podatku odroczonego. Kolejny przykład, przykład dziesiąty, niech będzie również związany ze środkiem trwałym. Wyobraźmy sobie sytuację taką, że jakaś spółka alfa zakupiła środek trwały o wartości, no i niech to będzie wartość sto tysięcy złotych netto, sto dwadzieścia trzy tysiące złotych brutto. V A T podlega tutaj odliczeniu. No i powiedzmy, że sytuacja jest taka, że na dzień trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące iks iks spółka nie przyjęła jeszcze tego środka trwałego do używania i powiemy, że nie przyjęła w zasadzie tylko dlatego, że nie będziemy już liczyć, ile wynosi amortyzacja. Gdyby przyjęła wcześniej, to wiadomo, wartość bilansową liczymy w ten sposób, że jest to wartość początkowa minus dokonana amortyzacja. Bo co jeszcze może mieć miejsce? Może być sytuacja taka, powiedzmy, że ta maszyna była kupiona, no niech będzie, że w grudniu, że w momencie zakupu tej maszyny kwota sto tysięcy złotych została jednorazowo ujęta jako koszt uzyskania przychodu. I wiemy, że może tak być. Nie chodzi tutaj o tą zasadę do czy powyżej dziesięciu tysięcy złotych, ale chodzi o tą zasadę, niektórzy mówią, że to jest tak zwana pomoc de minimis, gdzie dla środków trwałych odpowiednio tam zaklasyfikowanych do grupy trzy do pięć plus, oczywiście tutaj trzeba by było doczytać w ustawie, one mogą być, jeżeli są fabrycznie nowe, mogą być jednorazowo ujęte jako koszt, jakby jednorazowo zamortyzowane. Te należące do kategorii środków trwałych trzy do sześć i osiem dokładnie. Kwestia sprawdzenia, sprawdzenia też, czy my tego rocznego limitu nie przekroczyliśmy. Natomiast, no właśnie, pytanie, czy teraz różnica będzie trwała, czy różnica będzie przejściowa? No bo powiedzmy tak, nasza wartość bilansowa to się równa, V A T jest odliczony, czyli powiemy sto tysięcy złotych, bo jeszcze nie rozpoczęliśmy amortyzacji. No a wartość podatkowa, powiemy, no nie, to nie będzie w przyszłości kosztem uzyskania przychodu, więc wartość podatkowa to jest zero. No i tutaj mogłoby nam się wydawać, że być może znowu jest to różnica trwała, bo w przyszłości my nic już podatkowo nie odliczymy. Ale sytuacja jest inna niż poprzednio, ponieważ my podatkowo już wcześniej to odliczyliśmy, ponieważ w grudniu, niech to będzie, że w momencie zakupu tej maszyny, niech to będzie grudzień roku dwa zero X X, my ujęliśmy kwotę sto tysięcy jako koszt uzyskania przychodu. Czyli tutaj podatkowo wyprzedziliśmy bardzo moment uznania kosztu niż bilansowo. Bilansowo będziemy sobie amortyzować, podatkowo od razu wrzuciliśmy w koszty. I powiemy, że tak samo byłoby, gdyby to był jakiś środek trwały o wartości do dziesięciu tysięcy złotych, na przykład niskocenny, może to być chociażby komputer, gdzie zgodnie oczywiście z polityką rachunkowości robimy tak, że podatkowo wszystko, co jest poniżej dziesięciu tysięcy złotych, jednorazowo amortyzujemy, wrzucamy w koszty, ale bilansowo niektóre z tych aktywów chcemy amortyzować. Sytuacja dokładnie taka sama. Koszt ujęty jednorazowo, a bilansowo jeszcze potrwa to w czasie. No i zobaczmy, mamy do czynienia ze środkiem trwałym, czyli z aktywami. Jeżeli mamy do czynienia z aktywami, to patrzymy, Co się dzieje z wartością bilansową? Ona jest po debecie, no i wartość bilansowa jest większa od wartości podatkowej. To oznacza, że nasza różnica jest dodatnia, a jeżeli jest dodatnia, to należy utworzyć rezerwę z tytułu podatku odroczonego. No i ta rezerwa będzie w kwocie sto tysięcy złotych razy dziewiętnaście procent, czyli dziewiętnaście tysięcy. Jak będzie kształtował się nasz przykład dalej, czyli co będzie w kolejnym roku? Powiedzmy, że od stycznia rozpoczęto amortyzację, no to jeszcze możemy przy okazji powiedzieć, czy tak by mogło być. Zgodnie z prawem podatkowym amortyzacja następuje od miesiąca następującego po miesiącu, w którym przyjęto do używania, ale bilansowo nie mamy takiej reguły. Bilansowo jest powiedziane nie wcześniej niż w momencie przyjęcia do używania. Więc teraz możemy sobie wyobrazić, że mamy rok dwa tysiące iks iks plus jeden, dokument O T mamy wystawiony w styczniu, no i teraz prawo bilansowe zezwala na rozpoczęcie amortyzacji już od stycznia. No a powiedzmy, że stawka niech to będzie dwadzieścia pięć procent, cztery lata będziemy środek trwały amortyzować. Możemy? Możemy, bo skoro podatkowo i tak wrzuciliśmy jednorazowo w koszty, no to teraz bilansowo osobno zupełnie jakby nie, nie wpływa to w ogóle na podatki, w jaki sposób my będziemy amortyzować. No i jak to będzie wyglądało dalej? Będzie wyglądało w ten sposób, że wartość bilansowa to będzie sto tysięcy złotych minus amortyzacja roczna, czyli dwadzieścia pięć tysięcy razy sto tysięcy złotych, więc wartość bilansowa siedemdziesiąt pięć tysięcy, wartość podatkowa to nadal będzie zero. No i mamy sytuację taką samą. Wartość bilansowa jest większa od wartości podatkowej, tym razem o siedemdziesiąt pięć tysięcy. W takim razie różnica nadal jest przejściowa i jest ona dodatnia. I teraz, dlaczego różnica przejściowa? Podatkowo w przyszłości nigdy już nic nie zrobimy, ale pamiętamy o tym, że wcześniej podatkowo był to koszt uzyskania przychodów, czyli w którymś momencie czasu to był koszt. Jeżeli byłaby kwota, która nigdy nie będzie kosztem, różnica trwała. Ale jeżeli to jest koszt, tylko w innym momencie czasu, różnica jest przejściowa. Różnica jest dodatnia, czyli na koniec roku powinniśmy mieć rezerwę. Rezerwę w kwocie siedemdziesiąt pięć tysięcy razy dziewiętnaście procent. Policzmy, ile to jest. Jest to czternaście tysięcy dwieście pięćdziesiąt. Co jeszcze musimy zrobić? Musimy jeszcze policzyć, ile wyniesie różnica między wartością rezerwy, która była na początku roku, można powiedzieć, że to jest stan początkowy tego roku dwa zero iks iks plus jeden, było to dziewiętnaście tysięcy, a wartością rezerwy, która powinna być teraz, czyli czternaście tysięcy dwieście pięćdziesiąt. I różnica wynosi cztery tysiące siedemset pięćdziesiąt, musimy ją jeszcze odpowiednio zaksięgować. Jak będziemy księgować? Pokażemy, że następuje zmniejszenie rezerwy, czyli po debecie, natomiast po drugiej stronie mamy to, co powiemy prawie zawsze, czyli podatek odroczony. Przykład mamy skończony. Kolejne przykłady będą w ostatniej już części czwartej odcinka numer dziewięć. Zapraszam.